Witam Państwa w piątek, czwartego dnia lipca, z tej strony Daniel Kostecki. Obserwujemy wykres tygodniowy pary euro-dolar, na którym to zgodnie ze wcześniejszymi założeniami e, zakończyliśmy falę korekty, e, falę C dokładnie w korekcie, czyli korekta na wykresie liniowym dość ładna, A, B, C, korekta nieregularna. No, dla niektórych e, może to też być odwrócona formacja głowy i ramion, gdzie teraz powinno tworzyć się prawe ramię, natomiast dopóki nie zobaczymy wybicia poziomu jeden trzydzieści siedem, czyli tego istotnego miejsca oporu, o którym też było w poprzednich komentarzach, to lepiej na razie o takiej formacji nie myśleć. Tylko i wyłącznie dopiero kiedy przekroczymy już teraz w tym momencie szczyt fali C, czyli okolice jeden trzydzieści siedem. Tak, to zanim to nie nastąpi, to można oczekiwać spadku w okolice jeden trzydzieści pięć albo i niżej, po prostu jako kolejna fala w impulsie spadkowym. Z takich lokalnych wsparć to widzimy je na wykresie dziennym, czy tutaj lokalny dołek, dołek, następnie szczyt, szczyt i seria dołków, które właśnie są testowane. Tak więc mamy tutaj faktycznie lokalne wsparcie, ale przy tak silnym ruchu i przy wczorajszych jeszcze publikacjach danych ze Stanów, no to na razie tutaj dolar wychodzi obronną ręką i do euro, zwłaszcza do euro, powinien jeszcze zyskiwać, więc tutaj te szanse na ruch do jeden trzydzieści pięć wciąż, wciąż istnieją i tak jak wspomniałem, dopóki jeden trzydzieści siedem nie zostanie przekroczone, mamy scenariusz spadkowy. Jeżeli rynek zaneguje nam tą korektę A B C, przebije jeden trzydzieści siedem, to faktycznie zacznie się wtedy dopiero realizować odwrócony R G R. Natomiast jeśli chodzi o Australijczyka, bo tutaj też obserwowaliśmy silny ruch ze względu też na interwencję słowną, można tak powiedzieć o tym, co zrobił szef Banku Australii, że była to interwencja słowna i w tym momencie plus dobre dane ze Stanów Zjednoczonych, e, takie połączenie powoduje no, dość sporą przecenę Australijczyka e, i wybicie też z kanału trendowego e, i zakończenie prawdopodobnie całej struktury impulsu na fali piątej z możliwością w średnim terminie zejścia do zero dziewięćdziesiąt dwa. Podobna historia na Nowozelandczyku, gdzie rynek pokonuje linię trendu, jeszcze zmaga się ze wsparciem, które wynika z ostatnich oporów, czyli szczyt oraz szczyt, a potem na miejsce wsparcia, wsparcia i teraz po raz kolejny w tym jesteśmy przy tym poziomie i zejście poniżej tej ostatniej świecy dziennej, wczorajszej świecy dziennej, mogłoby otwierać drogę w okolicy zero osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt. No i WIG dwadzieścia, WIG dwadzieścia, który utknął w okolicach dwa trzysta czterdzieści jeden, czyli tam, gdzie znajdował się pierwszy poziom docelowy dla ruchu spadkowego, wynikający z luki hossy, która już została domknięta tutaj tym cieniem i tutaj e, grający no, konserwatywnie e, mogą już realizować pierwsze zyski, natomiast e, ci, którzy chcieliby jeszcze czekać na dalszą wyprzedaż. No to tutaj mamy kolejną strefę realizacji zysków w okolicach dwa dwieście osiemdziesiąt siedem i nieco niżej. Natomiast już w tym momencie i tak warto przynajmniej część zysku zrealizować, resztę zabezpieczyć i ewentualnie czekać na dalszą wyprzedaż na G P W, która charakteryzuje się, jak widać, dość dużą słabością, co na kontraktach terminowych czy też C F D można wykorzystać.